Możecie spytać, kogo zechcecie, bo przecież nie jest to nowina, że jest najzdrowsza i najsmaczniejsza zwyczajna witamina. Witamina A, witamina B, witamina C, a także P, P. Teraz skoro to już wiemy, witaminy wszyscy jemy. Pyszne jabłka i cytryny, boróweczki i maliny oraz, ma- oraz gruszki, szpinak, smaczne pomidory, groch, kapustę oraz porę, kartofelki, zupę z dyni, jednym słowem
Witaminy! Jeśli chcesz się żywić zdrowo,
Jadaj zawsze kolorowo.
Jedz owoce i jarzyny.
To najlepsze witaminy.
Jedz razowo z grubym ziarnem.
Zdrowe jest pieczywo czarne.
Na kanapkę prócz wędliny.
Połóż listek zieleniny.
I kapusta, i sałata.
Witaminy jest bogata.
Oprócz klusek i kotleta.
Niech się z jarzyn składa dieta.
Mleko, jogurt, ser, maślanka.
To jest twoja wyliczanka.
Chude mięso, drób i ryba.
To najlepsze białko chyba.
Sok warzywny, owocowy.
Kolorowy jest i zdrowy.
Sosy lepsze są niż tłuszcze.
Niech się w tłuszczu nic nie pluszcze.
Zostaw smalec, dodaj olej.
Niech na olej będzie kolej.
Dobra także jest oliwa.
Bo dla zdrowia sprawiedliwa.
Zapraszamy na przedstawienie o smoku, który zmienił jadłospis.
W dawnych czasach, w dawnych wiekach przywędrował smok z daleka.
Nad Wisłą upatrzył zamczysko i tam znalazł legowisko.
Na śniadanie zjadał z rana piękne dziewczę i młodziana. Potem oskrzył kły o kamień i zasypiał w smoczej jamie. Całe miasto strach ogarnął.
Ratuj, królu!
Wołał lud.
Przyszłość się przedstawia czarno. Ten gad pożre cały gród.
Dnia pewnego, o zachodzie, gwar i szum powstały w grodzie. Uciekały z krzykiem damy, bo smok straszny wyjrzał z jamy. Jestem smok straszliwy, smok ze smoczej jamy, które młode damy je na kilogramy. Jak głosi legenda, zjadłem kilka setek szatynek, blondynek, rudych i brunetek. Jadłem bez wyboru, wszystkie jak popadło. Jadłem, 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 aż mi się przejadło. Więcej dam jeść nie chcę, nawet mi się nie śni. Nie będę i koniec, kropka, koniec pieśni.
Żadne blondynki, żadne szatynki.
Zmienia jadłospis.
Chcę jeść jarzynki, marchewkę z groszkiem, szpinak, buraczki, kaszę perłową i jarskie flaczki.
Lecz w smoczej
W smoczej jamie brakuje jarzyn. Nie ma kucharek ani kucharzy.
Kto mu przyrządzać będzie te dania? Kto mu podawać będzie śniadania?
Kto? Moja żona, Kasia czy Hanna? Mądra, rozsądna, przepiękna panna. Wśród kandydatek przyjmuję panie, które wiedzą, czym dobre jest odżywianie. Więc idźcie, głoście, na żonę niech się szykuje, taka, co zdrowo i dobrze gotuje.
Co się działo? Co się działo? Każdy się ze strachu trząsł, a niektórym z tej trzęsionki to odpadał nawet wąs. Białogłowy darły szaty, starcy rwali włosy z bród, a król się tak strasznie martwił, że po prostu w oczach chudł. Berło trzęsło mu się w rękach, a pod królem trząsł się tron i nic tylko babski lament słyszał król ze wszystkich stron. Na mą głowę, na koronę, jaką pannę dać za żonę. Ten smoczy ciężar rzucę na barki mej mądrej, dobrej kucharki. Hanno droga, ola Boga, prosi ciebie król i lud, będziesz żoną ty dla smoka, by nie gnębił już mój gród.
Gdybym męża królu miała, to bym go dobrze odżywiała. Może być smok, mi wszystko jedno, przecież w jedzeniu jest sprawy sedno.
O, jaka dobra ta nasza Hania. Będzie smokowi robić śniadania.
Dobry z niej kucharz, pewnie da rady robić smokowi pyszne obiady.
Znam kunszt jej dobrze, więc bądźmy szczerzy, zazdrościć można smokowi wieczerzy.
Smok zmienia życie. Kto chce, niech wierzy. Jemu na zdrowiu bardzo zależy. Będzie jadł zdrowo i witaminy. Przestanie straszyć, naprawi czyny.
Przyjmij, o Hanno, serce w ofierze.
Już biegnę drogi, mój kawalerze, będziemy odżywiać się racjonalnie i jeść posiłki cztery przynajmniej. Pierwsze i drugie, oba śniadania. I na obiadek zawsze dwa dania. Lekka kolacja. Czy tego chcesz?
O tak, najdroższa, co zechcesz, rób. Zgadzasz się?
Zgadzam.
Więc dzisiaj ślub.
Wszyscy chłopcy i wszystkie dziewczynki od dziś, tak jak smok, jedzą owoce i jarzynki.